Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Pogroszewski i mój dzisiejszy wykład będzie dotyczył sygnalizacji świetlnej. Dokładniej mówiąc skrzyżowań z sygnalizacją świetlną, a mianowicie kiedy na tych skrzyżowaniach można zawracać, a kiedy tylko i wyłącznie skręcić w lewo. Czy w danej sytuacji można zawracać, czy nie? Tutaj mamy skrzyżowanie bardzo łatwe, bardzo klarownie oznakowane. Tak jest, na tym skrzyżowaniu jak najbardziej zawracać można. Ale kolejne skrzyżowanie już może przysporzyć troszeczkę problemów. Teraz mamy sygnalizator i mamy pas ruchu do jazdy w lewo. Czy można zawracać? Oczywiście, że można. Kolejne skrzyżowanie, ten sam sygnalizator, pas ruchu do jazdy w lewo, znak niebieski kształtu prostokątnego z białą strzałką. I czy można tutaj zawrócić? Odpowiedź brzmi, oczywiście zawracać można. Kolejne skrzyżowanie, sygnalizator z zieloną strzałką, pas ruchu do jazdy w lewo. Czy na tym skrzyżowaniu można zawracać? Odpowiedź, że nie można. Kolejny sygnalizator, mała strzałeczka zielona z lewej strony, czerwone światło i znak niebieski z białą strzałką. Czy na tym skrzyżowaniu można zawrócić? Można. Można pojechać w lewo i można zawrócić.
A few minutes later.
Jeżeli ktoś z Państwa udzielił błędnej odpowiedzi, to na pewno ten wykład Wam się przyda. Pierwszy sygnalizator, sygnalizator ogólny, ja go jeszcze nazywam kolizyjnym. Jeżeli wisi nad skrzyżowaniem, to daje sygnał dla wszystkich pasów ruchu, nad którymi on wisi. Jeżeli wisi nad konkretnym pasem ruchu, to dotyczy tylko i wyłącznie tego konkretnego pasa ruchu. A to, że jest to kolizyjny, znaczy to tyle, że jeżeli mamy taki sygnalizator i zielone światło i stoimy na pasie ruchu do jazdy w lewo, to musimy ustąpić pierwszeństwa przejazdu pojazdom jadącym z przeciwnego kierunku prosto lub skręcającym w prawo. Jeżeli nie ustąpimy, to właśnie będziemy mieli kolizję. Dlatego jest to sygnalizator kolizyjny. Nie zabrania on zawracania. Jeżeli mamy taki sygnalizator, możemy zawracać. Teraz mamy sytuację, gdzie sygnalizator jest właśnie ten ogólny, kolizyjny i z boku prostokątny niebieski znak, który wiele, wiele osób odczytuje jako nakaz jazdy w lewo. Nic bardziej błędnego. To nie jest nakaz jazdy w lewo. To jest znak informacyjny, Stoisz na pasie ruchu, w tym przypadku do jazdy prosto i skręcania w lewo. I ten znak nie zabrania nam zawracania. Państwo często mylicie ten znak ze znakiem okrągłym, ze znakiem nakazu. Sądzicie, że to jest nakaz. A mianowicie nie, to nie jest nakaz, to jest informacja. Stoisz na pasie ruchu do jazdy prosto i w lewo, czyli nie zabrania on zawracania. To jest opis do tego znaku. Nie moglibyśmy zawrócić na tym skrzyżowaniu, gdyby był znak zakaz zawracania lub sygnalizator, ten sygnalizator kierunkowy, za który, na który omówię za chwilę. Więc ten pojazd, srebrny pojazd, mając takie oznakowanie, znak informacyjny, pas ruchu do jazdy w lewo i sygnalizator ogólny, może zawrócić, bo pas ruchu do jazdy w lewo nie zabrania zawracania i sygnalizator ogólny też tego zawracania nie zabrania. Oczywiście pamiętajcie Państwo o tym, że jeżeli skręcacie w lewo, to musicie ustąpić pierwszeństwa przejazdu pojazdom jadącym z przeciwka prosto lub pojazdom jadącym z przeciwka w prawo. To one mają pierwszeństwo, nie wy. I teraz mamy sygnalizator, sygnalizator kierunkowy bezkolizyjny. Co znaczy kierunkowy? Że możemy jechać tylko i wyłącznie w kierunku wskazanym strzałką, czyli mając sygnalizator numer jeden tylko i wyłącznie prosto. Sygnalizator numer dwa prosto i w lewo. I tak dalej, i tak dalej, aż dochodzimy do sygnalizatora numer siedem. Tylko i wyłącznie ten sygnalizator zezwala nam na zawracanie. Sygnalizator numer osiem zezwala nam na zawracanie i na skręt w lewo. Więc nazywa się to sygnalizator kierunkowy, ale też bezkolizyjny. Co znaczy bezkolizyjny? To znaczy, że jeżeli jedziemy w kierunku wskazanym strzałką, to żaden inny pojazd albo nawet uczestnik ruchu nie ma prawa nam przeszkadzać w tym manewrze. Nie może przeciąć naszego toru jazdy. Czyli jeżeli ten pojazd skręca w lewo i ma sygnalizator bezkolizyjny, to jedzie bez możliwości kolizji z innym pojazdem. Inny pojazd nie przetnie jego kierunku jazdy. Do tego stopnia, że nawet piesi, gdyby się znajdowali tutaj na przejściu, to będą mieli czerwone światło, bo nie mogą mu przeszkadzać przy skręcie w lewo. Dlatego nazywa się to sygnalizator bezkolizyjny, ale kierunkowy, czyli tylko i wyłącznie w lewo. Ta sama sytuacja analogiczna, sygnalizator kierunkowy i pas ruchu do jazdy w lewo, czyli informacja tylko dla nas, że ma, stoimy na pasie ruchu do jazdy w lewo. Wówczas możemy tylko i wyłącznie pojechać w lewo, oczywiście bezkolizyjnie. I kolejny sygnalizator, tutaj akurat pokazuję Państwu prawoskręt skrętu warunkowego. Dlaczego to pokazuję? Bo zaobserwowałem na drodze, jak bardzo często kierujący nie zatrzymują się przed linią zatrzymania. Musicie Państwo traktować taką kombinację znaków sygnalizacji Jako znak stop, czyli bezwzględne zatrzymanie się każdego pojazdu, który dojedzie do linii zatrzymania. Nie tylko pierwszego, tylko pierwszy, drugi, trzeci i kolejne pojazdy. Każdy w tej sytuacji musi zatrzymać się przed linią zatrzymania, a jeżeli nie jest wyznaczona taka linia, to przed sygnalizatorem. Pamiętajcie Państwo, niezatrzymanie się w tej sytuacji przed linią zatrzymania grozi mandatem oczywiście, jak nie zatrzymanie się na znaku stop. I teraz ta sama sytuacja, ten sam sygnalizator, tylko lewoskręt. Mamy sygnalizator skrętu warunkowego i strzałeczka właśnie ta mała w lewo. Ta strzałeczka mała w lewo nie zabrania nam zawracania. My na tym skrzyżowaniu możemy pojechać w lewo i możemy również zawrócić. Oczywiście jest to skręt warunkowy. Jak sama nazwa mówi, jedziemy pod warunkiem. Pod warunkiem, że nikomu nie przeszkodzimy, że nikomu nie utrudnimy ruchu, czyli na, nikomu, na nikim, na żadnym uczestniku ruchu nie wymusimy pierwszeństwa. Jedziemy pod warunkiem, że nikomu nie przeszkadzamy, ale możemy jechać w lewo i możemy również zawracać po wcześniejszym zatrzymaniu się przed linią zatrzymania. I sytuacja, która też przysparza Państwu trochę problemów. Stoicie na pasie ruchu do jazdy w lewo i uważacie, że nie wolno zawracać, bo to jest pas ruchu do jazdy w lewo. Nic bardziej mylnego. Można zawracać. Mając takie oznakowanie, to jest opis do tej sytuacji, do tego oznakowania, można zawracać. Też pod tymi dwoma warunkami, że jeżeli nie ma oczywiście znaku zakaz zawracania albo sygnalizatora kierunkowego. Wówczas zawrócić byśmy nie mogli. Ale tutaj takiego oznakowania nie było, więc ten granatowy pojazd może jechać w lewo i może zawracać. I teraz podsumowanie tego, o czym mówiłem na wykładzie. Sygnalizator kierunkowy bezkolizyjny, pas ruchu do jazdy w lewo, informacja, nie możemy zawracać. Zabrania nam tego sygnalizator kierunkowy. Sygnalizator kierunkowy bez znaku informacyjnego pionowego, mamy tylko pas ruchu do jazdy w lewo, zawracać nam nie wolno. O tym mówi sygnalizator bezkolizyjny kierunkowy. Kolejna sytuacja, sygnalizator ogólny, pas ruchu do jazdy w lewo. Nic nam nie zabrania zawracania. Można jechać w lewo i można zawracać. Następne oznakowanie, sygnalizator ogólny, znak informacyjny. Teraz na pewno wszyscy Państwo już wiecie, że ten pojazd może jechać w lewo i może również zawrócić. Pamiętajcie, sygnalizator kolizyjny. Pojazdy z przeciwka mają pierwszeństwo. Jeżeli skręcamy w lewo, a pojazdy z przeciwnego kierunku jadą prosto lub skręcają w prawo, to one mają pierwszeństwo przed nami. Ale zawracać możemy.
Następna sytuacja, sygnalizator ogólny, dwa pasy ruchu do jazdy w lewo. Na takim skrzyżowaniu, oczywiście jak się zapali zielone światło, zawrócić można, ale tylko i wyłącznie z tego pasa lewego skrajnego. Czarny pojazd może zawrócić. I to wszystko, co chciałem Państwu przekazać na temat sygnalizacji świetlnej. Myślę, że mój wykład pomoże Państwu w ruchu drogowym, będzie Wam łatwiej jeździć. Zapraszam Państwa do oglądania moich innych odcinków. A teraz się żegnam. Do widzenia.